Pochodzi z wnętrza. Dlatego wybrałam Olimp Kolagen. Przebadany klinicznie kolagen rybi w dopasowanej dawce. Ciesz się doskonałym smakiem i prawdziwym pięknem.
Za dużo już widzieliśmy, żeby wierzyć w prawdziwą miłość. Wiemy, jak okrutne bywa życie. Musimy udowodnić, że może być inaczej. Świat może być dobry.
Czy w obliczu śmierci miłość ma szansę?
A praca cię wykończy.
Milczący świadek. W sobotę o 21:00 premiera w BBC First.
Sześcioro Brytyjczyków
To lubię.
Walczy ze swoją nadwagą.
Nie chcę tak wyglądać, chcę się zmienić.
Podróżując po świecie.
Jestem tu szczęśliwa.
Czy zmiana otoczenia
Ale mi tu dobrze.
Odmieni ich życie?
Dobra robota. Warto było podjąć wyzwanie.
W 80 kilo dookoła świata. W poniedziałek o 21:00 premiera w BBC Lifestyle.